Witam wszystkich, zaczynamy. Zapomniałem o naszych bohaterkach. Oto i one. No to która będzie pierwsza? Jestem gotowa, mój wybór został dokonany. Bardzo odważnie, Mirando. Lubię takie zdecydowane dziewczyny. Dostajesz całą miskę gum. Chętnie bym je zatrzymał, ale takie są zasady. Są twoje. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. Ojej, jak to pięknie pachnie. To chyba guma. Jestem pewna, że tak. Jest taka słodka, tak jak lubię. Wiedziałem, że ci się spodoba. Ciesz się tym. A ja muszę iść do Emmy. Jesteś gotowa na dokonanie wyboru? Tak, po prostu nacisnę przycisk z zamkniętymi oczami. Całkiem niezła strategia i tym razem nie zawiodła. Dostaniesz na śniadanie płatki z mlekiem. Jak mi zimno! Czuję się jak pod lodowatym prysznicem. Co to jest? O, płatki z mlekiem, super! Uwielbiam to. Najwyższy czas spróbować. Dobrze, że zdążyłam złapać za szklankę i trochę nabrać. Widzę, że jesteś zadowolona. To mnie cieszy. Dobra, czas na Mirandę. Co u niej słychać? Świetnie mi idzie. Moje szczęki są troszeczkę zmęczone od żucia, ale to nic. Ważne, że mam gumę, dużo gumy. I mogę z niej zrobić balony. Myślę, że jestem w tym naprawdę dobra. Spójrzcie, jakie są duże. To wspaniałe. Nabieram apetytu. Teraz jestem nie do zatrzymania. W pudełku zrobiło się tak ładnie. To wygląda świetnie. A gdyby tak połączyć wszystkie balony? Myślę, że będzie super. Okej. Ale fajnie. Dokąd idziesz, Mirando? Nasz challenge dopiero się rozpoczął. Stój! Wracaj na swoje miejsce natychmiast. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Miranda właśnie odleciała z balonami. Trzeba coś wymyślić, żeby sprowadzić ją z powrotem. Możesz mi zaufać, zajmę się tym. Ej, co się dzieje? Kto przybija moje balony? O nie, spadam w dół! A nie mówiłam? Mój plan zadziałał. Dziękuję, Emma, jesteś geniuszem. Miranda, wracaj na swoje miejsce. Myślę, że potrzebuję czasu, by dojść do siebie. Chyba widzę ptaszki. Kto tym razem będzie zaczynał? Miranda, może ty? Dobra, jestem gotowa, żeby nacisnąć przycisk. Dobra robota, w nagrodę dostajesz ten wspaniały ser. Jak pięknie pachnie, nie miałbym nic przeciwko spróbowaniu kawałka. Aj, jak to boli, co to jest? Wystarczy! Przyjrzę się temu bliżej. I co? Zadowolona? Spróbuj jak najszybciej. Szczerze mówiąc, nie przepadam za serem. Mam nadzieję, że ten mi posmakuje.
O, tak, jest wspaniałe, dziękuję. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Ale dla Emmy to dopiero początek. O, już wybrała. Odważnie. Emma, proszę cię, tylko się nie martw. Dostaniesz coś wyjątkowego. To myszy. Przyznaję, sam bardzo się ich boję. No dalej, pospieszcie się i wejdźcie do pudełka. Nie chcę zostawać z wami sam na sam. Naprzód. Czuję, że coś po mnie pełza. Pomocy! Przestańcie! Przepraszam, Emma, takie są zasady gry. Ja się boję myszy. Odczepcie się ode mnie, gryzonie, nie lubię was. Trzymaj się, myślami jestem z tobą. To za mało, szybko mnie stąd wypuść. Naprawdę nie doceniłam wcześniej tego sera. Okazało się, że jest pyszny. Wydawało mi się, czy słyszałam krzyk Mirandy. Pewnie jest głodna. Co to jest? Nie nacisnęłam ponownie przycisku. Ojej, to ser! Przyda się, myszy się nim zajęły. Przepraszam, Emma. Oto początek nowej rundy. Miranda, wiem, że jesteś tu najodważniejsza. Zaczynaj! Brawo! Wybór został dokonany. Jak najszybciej dam ci to, co wybrałaś. Mam nadzieję, że ten zielony slime ci się spodoba. Tak fajnie się rozciąga. Super! Zupełnie zapomniałem, że muszę ci go oddać. Proszę, Miranda, zabieraj. To pomoże ci się zrelaksować. Szkoda, że tak długo trwa wyciekanie slime'u z opakowania. Fu, co to jest? Jakiś rodzaj zielonej flegmy? To po prostu obrzydliwe. Chwileczkę, pachnie całkiem fajnie. Rozumiem, to slime. Uwielbiam się nim bawić, jest bardzo relaksujący. Tak przyjemnie się rozciąga. Wspaniale. Boże, jak to długo trwa. Chyba sam wydobędę resztę ze słoika. Dziękuję bardzo, to naprawdę wspaniałe. O nie, zupełnie zapomniałem o kolejnym składniku, który krył się pod przyciskiem Mirandy. Te kulki slime wyglądają rewelacyjnie. Jestem pewny, że zrobią na Mirandzie wrażenie. Co to jest? Przecież dostałam swoje prezenty. Ojej, to jakieś kulki, są takie piękne. Ile kolorów, super. Mogę ulepszyć slime? Potrzebuję więcej kulek. Tak jak myślałem, Miranda jest absolutnie zachwycona. Nie spodziewałam się, że dostanę tyle wszystkiego. Teraz na pewno masz się czym zająć. No to idę do Emmy. Jak się masz? Nie mogę się zdecydować, co wybrać. Nic mi się nie podoba. Ale jednak wybrałaś i się nie pomyliłaś. Czeka cię piana party z najlepszymi bąbelkami na świecie. Zaraz je dla ciebie zrobię. Bąbelki są niesamowite, to naprawdę fajne. Chcę więcej bąbelków. Staram się jak mogę, Emma.
Dziękuję, bardzo mi się podoba. Przyznaję, że sam jestem zachwycony. Ojej, jaka ogromna bańka! Chyba znalazłam się w jej wnętrzu. Wow, tego uczucia nie da się przekazać słowami. Niewiarygodne, Emma. Jak się tam dostałaś? Ej, dokąd to? Stój! Wracaj do pudła. Miranda, co mam zrobić? Emma znowu odlatuje. Co się stało? Jesteście tacy mali, gdy patrzy się na was z góry. Nie martw się, zaraz ją odzyskamy. Nie może nas zostawić. Wow, co za celne trafienie, brawo! Pomocy, spadam! Auć, to bolało! Mam nadzieję, że jest w jednym kawałku, tak mi się wydaje. Tworzymy świetny zespół. Po raz kolejny musicie dokonać wyboru. Powodzenia, Mirando, jesteś gotowa? Tak, mam nadzieję, że znowu mi się poszczęści. To ci gwarantuję. Znowu trafiłaś w dobry przycisk. Gdybyś tylko mogła zobaczyć, ile tu jest zabawek. Jestem pewny, że je pokochasz. Zabieraj, to wszystko jest twoje. To chyba coś lekkiego i miękkiego. O, to zabawki. Wszystkie są takie ładne, chciałabym je ściskać i przytulać. Misiu, będziesz moim ulubieńcem. Widzę, że Miranda jest zadowolona. Okej, wy też chodźcie do mnie. To wygląda tak słodko, prawdziwa sielanka. Nie będę im przeszkadzał. Jestem gotowa, mam nadzieję, że intuicja mnie nie zawiedzie. Przekonamy się o tym za chwilę. Otrzymujesz prawdziwy joystick. Wow, super! Zastanawiam się, co mogę z nim zrobić. Spróbuję nim poruszać, zobaczymy, co się stanie. Gra się zaczęła. Uważaj! Już wszystko rozumiem, muszę wyciągnąć zabawki z pudełka. Będę musiała się postarać. Miranda, moja kolej, przepraszam. Co to jest? Co się dzieje? Wow, świetnie sobie radzisz, Emma. A to dopiero początek. Już niedługo wszystkie maskotki będą moje. Zabieraj je, Emma, tylko nie dotykaj. Boję się tego czegoś. Co za chwyt, Emma, podziwiam cię. Kontynuuj. Nie zamierzam się zatrzymywać, dopiero się rozkręcam. To mój ulubiony miś. Bezwarunkowe zwycięstwo. Wyciągnęłam wszystkie zabawki. A może będę kontynuować grę? Wystarczy, Emma, nie ma już tam żadnych maskotek. O nie! Mnie chyba też złapała na haczyk. Puść mnie, wystarczy, koniec gry. Miranda, uratuje cię, trzymaj się.
Uff, chyba wszystko się skończyło. Kurczę, mój joystick nie działa, co za pech. Za dużo grałaś, Emma. Wielkie mi rzeczy. To już koniec. Dobrze, że mam takie małe jajko. Dlaczego ja mam takie duże? O nie, to straszne. Ale to Wita ma największego pecha. Przestańcie się śmiać. Casey, zjadaj swoje jajko. Nie dziękuję. Alex, ty zaczynaj. Dobra, troszkę nim potrząsnę. Spróbuję je ugryźć. Coś mi się nie udaje.
Okay.
No trudno, nic z tego.
What?
Wiesz co? Mam tu coś dla ciebie. Trzymaj. Dzięki, Casey. Dobra, zaczynamy. O nie, o nie! A, co za ohyda! To obrzydliwe! Jakie ogromne żółtko, fu! Niedobrze mi. Ale masz minę, Alex. Lepiej ty zjadaj swoje jajko, Casey. Spokojnie, zobaczcie, co mam. Co to takiego? Najpierw trzeba wszystko przygotować. Rozbijamy jajko na patelni i smażymy. Voila! Idealne jajko sadzone gotowe. Wow, ekstra! Czas na jedzenie. To jest takie dobre. Gotowe. Teraz twoja kolej, Wita. O nie. Co tam jest? Trzeba tu podjąć jakieś poważne działania. Oj, aj, aj! Wow, ale super! Będę potrzebowała czegoś do ochrony. Co ona zamierza zrobić? A masz! Właśnie tak! Ojej, co ona wyprawia? Zobaczmy, co jest w środku. Aj! Ostrożniej! Jak tu dużo fajnych słodyczy! Prawdziwa uczta! Ekstra Wita, podziel się przynajmniej jednym smakołykiem, proszę! No, w porządku. Proszę bardzo, niech wam będzie. Dzięki. Jakie słodkie maleństwo. Ja też mam niesamowite płatki. To niewiarygodne. Mam taką ogromną paczkę. Wygląda na to, że masz pecha, Wita. Śmiejcie się ile chcecie. Jaki przyjemny dźwięk.
Co? Tylko jeden? No dobra, mam jeszcze mleko. Kropelka? Tylko jedna kropelka? Biedna Wita. Lepiej zjadaj swoje płatki, Alex. Jestem za. Ekstra. Pyszności. A teraz zalewamy to wszystko mlekiem. O tak. Wygląda super pysznie. A teraz wszystko naraz. Super. Jak on łapczywie to je. Tak, nie wygląda to zbyt apetycznie. Co z tego, to było niesamowite. Casey, twoja kolej. Niby jak ja mam wypić tyle mleka? Mam pomysł. Wsypujemy wszystkie płatki do miski. Właśnie w ten sposób. Wow, jak ona ma dużo płatków. Ojej, to wręcz deszcz słodyczy. Tak. Łap, łap ich jak najwięcej. Fajnie. A teraz dodajemy trochę mleka. No rewelacja. I czas na jedzenie. To jest po prostu niesamowicie apetyczne. Zgadzam się. Ciekawe, ile czasu zajmie jej zjedzenie tego wszystkiego. Zobacz, jak śmiesznie wyglądają moje kucyki. Uff, skończyłam. Co się stało? Chyba ktoś tu zjadł za dużo. Oj, nie czuję się najlepiej. Słabo mi. Jaki piękny torcik. A ja mam nie tylko piękny, ale i ogromny. Lepiej zobacz, co ma Casey. Wow, o jacie. Jaki mam niesamowite ciasto. Ojej, Alex, widzę, że ty masz jakiś mikrotort. Masz pecha.
Okay.
Śmiejcie się, śmiejcie, a ja zacznę jeść.
Oh, baby.
Mam nawet widelec i nóż. W odpowiednim rozmiarze.
No to próbujemy. Jakie pyszne. Myślę, że mogę go zjeść w całości. Rewelacja. Wita, twoja kolej. Nie musisz mnie długo namawiać. No to zaczynam. Jakie to jest pyszne. Palce lizać. Fuj, jak ona niechlujnie je, to odrażające. Chcę go zjeść w całości. Nie mogę się zatrzymać. Ale wygląda, jest cała wymazana niebieskim kremem. Z czego się śmiejecie? Lepiej zjadaj swoje ciasto, Casey. Z wielką chęcią. Ojej! Nie mogę na to patrzeć, fuj! Gdzie się podziały jej maniery? Pyszności! Co się stało z waszymi twarzami? Co? O nie! A! Załatwiło ją jej własne ciasto! Nie, udało mi się zrobić unik. Auć! W sumie to też można zjeść. Ja też spróbuję troszeczkę. Co kryje się pod tymi pudełkami? Zaraz nauczycielka wszystko opowie. No, dzień dobry. Nie rozumiecie? Pokazałam waszą pierwszą nagrodę. Lalkę Barbie. Sprawdźmy, czym będziecie ją rysować.
Oh no!
Jeszcze nie możemy sprawdzić? Chwilka, muszę włączyć stoper. Czas, start, zaczynajcie. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co tu jest. Jedna zwykła kredka? No okej. A co ma Emma? Wow! A ja mam cały zestaw farb plakatowych. Pokonam cię. Nie ma mowy, rozumiesz? O nie! Mój pędzelek jest teraz w koszu. Dzięki, Marii. Muszę coś wymyślić. Wiem, mam przecież palce. Użyję ich do narysowania idealnego obrazka. Patrzcie! Kolorowo i pięknie. Co by tu jeszcze dodać? O właśnie! Dobrze, równiutko. Jak trudno jest rysować kredką. W dodatku się złamała. Dobrze, że mam temperówkę.
What?
Jak to? Dobrze, spróbuję jeszcze raz. Tak tęsknię za Charlesem. Jest taki słodki. O nie! Zamyśliłam się i stemperowałam całą kredkę. Ale chwila! Sukienka z opiłków kredki wygląda bardzo oryginalnie. Wszystko gotowe. Co? Czas zaraz się skończy? Mam mniej niż minutę na dokończenie rysunku, więc włączam tryb turbo.
Głowa, ciało, włosy. Nie wolno zapominać o rękach. Uff, mamy to. Pokażcie swoje rysunki, młode damy. Emma, co to za bazgroły? Tak rysują małe dzieci w przedszkolu, to okropne. Marie? Proszę spojrzeć. Brawo! Pięknie i oryginalnie. Wygrywasz. Weź swoją lalkę Barbie. Hurra! Mam Barbie! Jest taka piękna. Chodź do mnie, moja słodka. Nikomu cię nie oddam. Jesteś po prostu urocza. Emma, zabieraj swoje brudne ręce. Moja Barbie. Patrzcie, co dla was mam. Haha, nabrałam was. Właściwie to mam dla was pieska. Spójrzcie na tego słodziaka. Tylko najlepsza dostanie pieska, a czas ucieka. Ej, więc czym będę rysować tym razem? Co? To kreda? I to wszystko? Chciałabym mieć coś fajnego. Wow, mazaki! Mój wewnętrzny artysta jest zachwycony.
Okay.
Zaraz narysuję najlepszego pieska na świecie. Zacznę od konturów.
No.
Nie, nie podoba mi się. Spróbuję jeszcze raz. Och, to straszne! To też się nie nadaje. I to też nie. Przepraszam, Emma, mam tu kryzys twórczy. Chociaż chwileczkę. Mam pomysł. Mogę obrysować rękę i wyjdzie mi psi pyszczek. Tak, o to mi chodziło. Emma, nie podglądaj. Rysuj sobie swoją kredą. No i będę rysować. I zrobię to lepiej niż ty, Marie. Mam świetny pomysł. Pokruszyłam moją kredę w dłoniach, wysypałam wszystko na kartkę papieru i narysowałam słodką psią mordkę. Gotowe. Zaraz twój rysunek zniknie stąd w mgnieniu oka. Masz tu coś pod nosem. Oj, Marie, nie! Czas się skończył, pokażcie swoje prace. Wow, Marie, wyszedł ci całkiem piękny piesek. A co tam ma Emma? Emma, jak ci nie wstyd pokazywać coś takiego? Dostajesz dwóje, a Marie dostaje nagrodę. Mam ochotę zapaść się pod ziemię. Moja słodka, idź do swojej nowej właścicielki. Ojej, jaka ona jest piękna! Jakie ma słodkie uszy! Ślicznotka. A masz, tobie też dowalę! Ojej, przepraszam, już jesteście. Oto wasza nowa nagroda, Nintendo Switch.
Widzę, że wam się podoba. Świetnie, czas start.
Okay.
Sprawdźmy, co tu mam. Ej, Maria, chciałam to zrobić. O, mam plastelinę. Fajnie się wygina. A co ja dostałam? O, jaki fajny długopis. Auć, ostry. Już rozumiem, trzeba nim wydrapać rysunek na specjalnym czarnym papierze. Mogę to zrobić w mgnieniu oka. A ja zrobię nie tylko szybciej niż ty, ale i ładniej.
No.
Wałkowanie plasteliny troszkę się zejdzie. Mam lepszy pomysł.
What?
Ja nic nie zrobiłam, naprawdę. Uff, udało mi się. Właśnie chciało mi się pić, od razu coś przekąszę. Hurra, tego właśnie potrzebowałam. Etui od telefonu. Położę tutaj wszystkie kawałki plasteliny i rozwałkuję. A potem dodam detale w postaci przycisków. Gotowe! Muszę to tylko wyjąć z etui i nagroda jest moja. Jestem gotowa, żeby pokazać moją pracę. No i jak? Bardzo się starałam. Fajnie, że się starałaś, ale wyszło tak sobie. Emma? Wow, wygląda jak prawdziwy. Gratuluję, nagroda jest twoja. Hurra! Nie chcę się z tym rozstawać. Dziękuję bardzo. To najlepsza nagroda w moim życiu. Marii, chcesz ze mną zagrać? No to lecimy. To jest dla ciebie, a to dla mnie. To też z tobą wygram. Dziewczyny, uff, ledwo to przytaszczyłam. To jest wasza nowa nagroda. Czas ucieka, więc pospieszcie się i zaczynajcie. Czym będę rysować tym razem? O, spryskiwacz do wody i koraliki. Ekstra! Emma, musisz się odświeżyć. Przestań! Stop! Mam dość waszych wybryków. Dobrze, dobrze. Lepiej otworzę swoje pudełko. Wow, dostałam zestaw prawdziwego artysty. A ja na początek wybiorę żółte kulki. Będą doskonale odwzorowywać kolor lizaka. Teraz mogę dodać białe. Idzie mi całkiem spoko. A ja wezmę żółtą farbę i narysuję kontury. Ojej, nic mi z tego nie wyszło. No to pora na plan B. Wylewam żółtą farbę. A teraz... Gdzieś tu była moja guma. O, tu jest! Pożuję ją troszkę, żeby zrobiła się miękka. Co za ohyda! Ale dzięki temu moja praca będzie lepsza niż twoja. Nadmuchałam już balon. Zanurzam go w farbie. A teraz odbijam na papierze. Idealny równy okrąg jest gotowy. Wyszło bombowo! Marii, możesz zapomnieć o lizaku. Zwycięstwo jest moje. Dziewczyny, czas minął. Jestem gotowa, żeby ocenić wasze prace. Emma? Wyszło całkiem fajnie. A co tam u Marii? Proszę, oto moje kolejne arcydzieło.
No nie wiem, Marie, coś ci poszło nie tak. Dlatego wygrywa Emma. Możesz zabierać swojego lizaka. Jestem najlepsza, najlepsza. No co za ciężar. Proszę. O rany, ale super. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Pyszności. Nie smuć się, Marie. Możesz jeść z drugiej strony.